Cześć, witam Was drodzy fani gier fabularnych na kanale Klimaty R P G. Ja jestem Sławek, a chciałem Wam dziś w skrócie przybliżyć, jak wyglądała dotychczas nasza przygoda z tajemnicami pętli, czyli Tales from the Loop oraz ich rozszerzeniem Things from the Flood. Na naszym kanale nagrywaliśmy sesję Tales from the Loop już od początku dwa tysiące dziewiętnastego roku. Po prawie dwóch latach prowadzenia nadal mogę powiedzieć, że wraz ze Cthulhu jest to mój ulubiony system. Należy jednak zwrócić uwagę, iż z racji moich własnych wspomnień z lat osiemdziesiątych i tego, o czym wtedy marzył nastolatek, system ten w moim wykonaniu jest trochę inny niż podręcznikowy. Nie spotkałem się zresztą też nigdzie w żadnych nagraniach z podobnym klimatem. Moja interpretacja Tales from the Loop bezpośrednio czerpie z filmów z lat osiemdziesiątych, a także stara się naśladować podejście, jakie prezentują bracia Duffers w swoim serialu Stranger Things. Istotne są nawiązania do popkultury, prawdziwe, historyczne i najczęściej amerykańskie lata osiemdziesiąte. Dopiero w takiej scenerii zaczynają pojawiać się rzeczy niezwykłe. Przez te dwa lata czasami spotykałem się z głosami, iż Tales from the Loop jest systemem dla dzieci, nic jednak bardziej mylnego. Z doświadczenia mogę powiedzieć, że system ten zdecydowanie nie jest dla bardzo młodych odbiorców, a granie w niego wymaga trochę przygotowania zarówno historycznego, jak i samej postaci. Choć z drugiej strony samo wcielenie się w nastolatka wbrew pozorom trudnym już nie jest. Tym bardziej, że w filmach aktorzy grający nastolatków zwykle są znacznie starsi i zachowują się także adekwatnie. Jeśli nie znacie jeszcze systemu, a przekonałem Was do głębszego zainteresowania się nim, to na naszym kanale znajdziecie recenzję Tales from the Loop wraz z wytłumaczoną mechaniką i tworzeniem postaci. Jeśli będziecie chcieli zobaczyć, jak wygląda Tales from the Loop w naszym wydaniu, to mamy dla Was trzy serie, w sumie obejmujące czternaście odcinków. Najstarsza z nich, opublikowana w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku, nosi tytuł The Mist, tak jak pierwszy odcinek. Odcinek ten był oparty o ostatni scenariusz ze zbioru Our Friends, The Machines and Other Mysteries, wydanego niedawno pod tytułem Maszyny nasi przyjaciele.
W podręczniku przygoda ta nosi spoilerujący tytuł Mummy in the Mist, ale samo The Mist było zdecydowanie bardziej nawiązujące do horrorów, więc taki tytuł pojawił się u nas. Historia ta rozwinęła się w czteroczęściową opowieść noszącą dalej tytuły celowo angielskie The Key, Poltergeist i Back to the Future. Nie przypadkiem tytuły nawiązują do filmów z lat osiemdziesiątych, cała bowiem seria była tak zaplanowana, by pojawiały się w niej sceny i nawiązania z niektórych filmów z tamtych lat. Wyszło to super. Dodatkowo akcja mocno nawiązywała do Stranger Things. Rozgrywała się bowiem w stanie Indiana, choć w istniejącym naprawdę mieście Bloomington. Zapożyczała też niektórych bohaterów z serialu. Dzięki temu gracze, zaczynając przygodę, mieli już jakąś wizję, kim są istotni bohaterowie niezależni. W lipcu dwa tysiące dziewiętnastego roku przyszliśmy do Was z kolejną serią liczącą cztery odcinki, tym razem rozgrywającą się wcześniej, bo w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym w tytułowym miasteczku Oak Hill na północy stanu Virginia Zachodnia. Ta była w całości autorska i początek zbiegł się akurat z emisją trzeciego sezonu Stranger Things, co zabawne, niektóre motywy okazały się być podobne do tych z serialu. W tej serii było więcej dramy niż w The Mist. Było też mniej moich ulubionych motywów związanych z komputerami, natomiast bardzo nietypową rzeczą, jaką tu wprowadziliśmy, był motyw gry w salonie wideo. Podczas sesji bowiem gracze naprawdę grali w wersję gry Moon Patrol z automatów, walczyli o najwyższą liczbę punktów. W lutym dwa tysiące dwudziestego roku rozpoczęliśmy kampanię Spoza Czasu. W oryginale nazywa się ona Out of Time. Tematyka podróży w czasie aż się prosiła, by połączyć tę kampanię z naszą pierwszą serią The Mist. Tak się właśnie stało, choć postaci nie miały nic wspólnego z tymi z The Mist. Kampania była za to trochę w klimacie niemieckiego serialu Dark. Tutaj ze względu na pewne krytyczne elementy scenariusza nie dało się uciec od alternatywnej technologii, jednak sposób, w jaki zakończyło się The Mist, pozwoliło te elementy płynnie wprowadzić. Postaci były tu dojrzalsze, pojawiło się jeszcze więcej dramy niż w Oak Hill, ale co najfajniejsze, można było zobaczyć, jak nasi bohaterowie się zmieniają, bowiem ostatnia część kampanii dzieje się już na początku lat dziewięćdziesiątych, a tym samym rozgrywaliśmy ją używając Things from the Flood, które w Polsce pojawi się pod tytułem Tajemnice Powodzi.
Do Tajemnic Pętli będziemy często wracać. Wciąż pozostaje nam też mało zagospodarowany początek lat dziewięćdziesiątych. Czas, gdy ośmiobitowe komputery zostały zastąpione przez komputery P C. To tyle. Serdecznie zapraszam do oglądania i nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału.